Witajcie, ukochani bracia i siostry. Jaką ogromną radością jest być tutaj z wami w tym szczególnym momencie. Jestem bardzo wdzięczny za każdego z was, kto dołączył do nas. Zawsze jest to błogosławieństwo, móc dzielić się Słowem Bożym oraz obietnicami, które On ma dla naszych żyć. Dziś porozmawiamy o potędze modlitwy i o tym, jak może być ona kanałem, przez który cuda Boże manifestują się w naszym życiu. Modlitwa to intymna rozmowa z naszym Panem, moment, w którym otwieramy nasze serca i stajemy w Jego obecności. To właśnie przez modlitwę możemy wyrazić nasze pragnienia, nasze bóle, nasze radości, a przede wszystkim naszą wiarę. Chcę zaprosić Was do wygodnego usadowienia się, poczucia się swobodnie i otwarcia serca. Przygotujcie się na głęboki moment połączenia z Bogiem. Podczas naszego spotkania wspólnie odmówimy specjalną modlitwę, która ma moc przemieniać sytuację i przynosić odpowiedzi. To zaproszenie, abyście zjednoczyli się z nami w wierze, ufając, że Bóg słyszy każde słowo, które wypłynie z naszych ust i że jest gotów działać. Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś naszego kanału, zachęcam Cię, abyś zrobił to teraz. Subskrybując, nie tylko pozostajesz na bieżąco z naszymi treściami, ale także dołączasz do rodziny wiary, która pragnie wzrastać i umacniać się w obecności Pana. A jeśli poczujesz w sercu taką potrzebę, zostaw komentarz poniżej, dzieląc się swoimi intencjami modlitewnymi lub tym, czego oczekujesz, że Bóg uczyni w Twoim życiu. Chcemy modlić się za Ciebie i z Tobą. Teraz, mówiąc o modlitwie, którą odmówimy, ważne jest, aby pamiętać, że modlitwa to nie tylko powtarzanie słów. To akt wiary, uznanie, że we wszystkich dziedzinach naszego życia polegamy na Bogu. Często jesteśmy pogrążeni w trudnościach, wyzwaniach i niepewności. Ale pamiętaj, że nawet w najciemniejszych chwilach światło Chrystusa świeci, a On jest w stanie dokonać cudów. W Biblii znajdziemy niezliczone świadectwa cudów, które wydarzyły się dzięki modlitwie. Pomyśl o Annie, która gorliwie modliła się o syna i została wysłuchana, gdy urodził się Samuel. Albo o Jobi, który, mimo niewycierpień, zachował swoją wiarę i zobaczył, jak Bóg przywraca mu życie w obfitości. Te historie przypominają nam, że Bóg jest wierny i słyszy nasze prośby. Dziś, gdy wspólnie się modlimy, chcę, abyś pamiętał, że nie jesteś sam. Bóg jest z tobą, słysząc każdy krzyk twojego serca. On zna twoje zmagania i najgłębsze pragnienia. Odmawiając tę modlitwę, rób to z pewnością, że Bóg działa na twoją korzyść. Uwierz, że cud, na który tak czekasz, może wydarzyć się dzisiaj, w tej chwili. Zatem, weź głęboki oddech, uspokój swoje serce i przygotuj się na wejście w obecność Boga. Połączmy się w modlitwie, wierząc, że wielkie rzeczy nadchodzą. Niech ta modlitwa będzie kanałem błogosławieństw i przemiany w Twoim życiu. Pozostań z nami, ponieważ po modlitwie będziemy mieli specjalny moment, aby dzielić się świadectwami i doświadczeniami wiary. Nie przegap okazji, aby zobaczyć, jak Bóg działa w życiu innych ludzi, a być może to zainspiruje Cię jeszcze bardziej. Pamiętaj, nasz Bóg jest Bogiem cudów. On może uczynić znacznie więcej, niż prosimy lub myślimy.
A dzisiaj możesz być żywym świadectwem Jego wielkości. Więc zjednoczmy się w wierze i miłości, kierując się do Niego. Przygotuj się, aby zobaczyć, jak Twój cud się wydarzy. Fragment z Marka godzina 11:24 przedstawia potężną prawdę na temat modlitwy. Dlatego powiadam wam, wszystko, o co w modlitwie prosicie, wierzcie, że otrzymacie, a tak będzie wam dane. Tutaj Jezus zaprasza nas do zrozumienia, że modlitwa to nie tylko rytuał, ale intymny kanał komunikacji z Bogiem, gdzie wiara odgrywa kluczową rolę. Wiara jest mostem, który łączy nas z nadprzyrodzonym, pozwalając nam doświadczyć działania Boga w naszym życiu. Pierwszą rzeczą, którą należy podkreślić, jest to, że modlitwa powinna być poprzedzona mocną wiarą. Kiedy prosimy Pana o coś, nie powinniśmy tego czynić z niepewnością lub wątpliwościami, ale z przekonaniem, że On słyszy i może spełnić nasze prośby. Wiara jest paliwem, które zapala płomień oczekiwania w naszych duszach. Bez wiary nasze modlitwy mogą stać się jedynie pustymi słowami, pozbawionymi siły, by przenosić góry. Wiara jest zatem niezbędnym warunkiem, abyśmy mogli ujrzeć cuda. Zaufanie Bogu pozwala nam dostrzegać możliwość cudu. Kiedy się modlimy, musimy pamiętać, że stoimy przed Bogiem, który nie zna ograniczeń. On jest stwórcą wszechświata, który ma władzę nad wszystkim. Nasza wiara powinna być karmiona tą wiedzą. Musimy przypominać sobie obietnice Boga, które są wierne i prawdziwe. Za każdym razem, gdy się modlimy, powinniśmy przywoływać na myśl świadectwa Jego wierności w naszym życiu i w życiu innych. To zachęca nas do wierzenia, że tak jak działał w przeszłości, tak będzie działać znowu. Ponadto, modlitwa powinna być wypowiadana z sercem zgodnym z wolą Boga. Często nasze pragnienia i dążenia mogą być wpływane przez tymczasowe okoliczności lub naszą ograniczoną perspektywę. Ważne jest, aby podczas modlitwy szukać prowadzenia Ducha Świętego, pozwalając Mu kierować naszymi prośbami. Kiedy dostosowujemy nasze modlitwy do woli Boga, zwiększamy naszą zdolność do otrzymywania tego, o co prosimy. Pan zna to, co jest dla nas najlepsze, dlatego musimy ufać, że odpowie zgodnie z Jego nieskończoną mądrością. Innym ważnym aspektem modlitwy jest potrzeba wytrwałości. Często niecierpliwie czekamy na cud, ale odpowiedź Boga może nie być natychmiastowa. To właśnie w tym momencie nasza wiara jest wystawiana na próbę. Jezus uczy nas, że powinniśmy wytrwać w modlitwie, nawet gdy okoliczności wydają się sprzeczne. Wytrwałość jest demonstracją naszego zaufania do Boga. Kontynuując modlitwę, nawet kiedy wszystko wydaje się stracone, potwierdzamy, że wierzymy, iż On może i będzie działał w odpowiednim czasie. Modlitwa powinna także być aktem wdzięczności. Często skupiamy się tylko na naszych potrzebach i zapominamy dziękować za już otrzymane błogosławieństwa. Wdzięczność otwiera drzwi, abyśmy mogli dostrzec cuda w naszym życiu. Kiedy wyrażamy naszą wdzięczność Bogu, uznajemy Jego dobroć i wierność, wzmacniając naszą wiarę i oczekiwanie na przyszłe interwencje boskie.
Na koniec, niezwykle ważne jest, aby pamiętać, że cuda nie są ograniczone do niezwykłych wydarzeń. Często Bóg działa w naszym życiu w sposób subtelny, ale równie potężny. Czasami odpowiedź na naszą modlitwę może być wewnętrzną zmianą, więc, kiedy klękniesz do modlitwy, pamiętaj o obietnicy z Marka godzina 11:24. Wierz, że wszystko, o co prosisz w modlitwie, zostanie spełnione, pod warunkiem, że Twoja wiara jest zakorzeniona w Chrystusie, a Twoje prośby są zgodne z Jego wolą. Przygotuj się na to, aby doświadczyć cudów Bożych w swoim życiu, ponieważ On jest wierny i potężny, aby działać ponad wszystko, o co prosimy lub myślimy. Fragment z Jakuba godzina 5:16 zachęca nas do dostrzegania piękna i siły modlitwy zbiorowej. Wyznawajcie zatem jedni drugim swoje grzechy i módlcie się jedni za drugich, abyście zostali uzdrowieni. Modlitwa sprawiedliwego ma potężną moc. Ten werset uczy nas, że modlitwa nie jest aktem izolowanym, lecz praktyką, która wzbogaca się w komunii i jedności. Kiedy modlimy się za siebie nawzajem, tworzymy atmosferę miłości, solidarności i wiary, w której cuda mogą się objawiać w sposób bardziej potężny. Modlitwa zbiorowa jest odzwierciedleniem ciała Chrystusa w działaniu. Gdy gromadzimy się na modlitwie, nie tylko wstawiamy się za tymi, którzy przeżywają trudności, ale także wzmacniamy swoją własną wiarę. Wstawiennictwo jest formą aktywnej miłości, w której przynosimy potrzeby innych przed Panem. To zaproszenie, aby odłożyć na bok nasze bariery i zjednoczyć się w wspólnym celu, którym jest szukanie boskiej pomocy. Wyznawanie naszych grzechów i modlitwa za siebie nawzajem otwierają nasze serca, pozwalając, by łaska Boża płynęła między nami. Ta praktyka nie tylko uzdrawia nas duchowo, ale także zacieśnia nasze więzi przyjaźni i braterstwa. Inną istotną refleksją na temat tego fragmentu jest moc sprawiedliwości w modlitwie. Jakub przypomina nam, że modlitwa sprawiedliwego ma potężną moc. To skłania nas do zastanowienia się nad życiem, które prowadzimy, oraz nad tym, jak nasze działania i postawy mogą wpływać na nasze modlitwy. Sprawiedliwość nie jest tylko stanem moralnym, ale postawą serca, która dąży do zgodności z wolą Bożą. Kiedy żyjemy sprawiedliwie, nasze modlitwy stają się bardziej skuteczne, ponieważ jesteśmy w harmonii z boskim celem. Sprawiedliwość umożliwia nam bycie narzędziami w rękach Boga, przynosząc uzdrowienie i przemianę wokół nas. Ponadto, wyznawanie grzechów, o którym mowa w tym fragmencie, jest kluczowym aspektem modlitwy zbiorowej. Kiedy wyznajemy nasze słabości jedni przed drugimi, tworzymy bezpieczną przestrzeń, w której mogą rozwijać się wrażliwość i przejrzystość. Wyznanie grzechów jest nie tylko sposobem na szukanie przebaczenia, ale także środkiem do wzajemnej odpowiedzialności. Że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach, a wspólnota może oferować wsparcie i zachętę. To przypomnienie, że nawet w naszych słabościach jesteśmy przyjmowani i kochani przez Boga i przez naszych braci.
Oczekiwanie na cuda staje się zatem naturalną konsekwencją modlitwy zbiorowej. Kiedy modlimy się w jedności, wierzymy w moc Boga do przemiany trudnych sytuacji. Cud nie ogranicza się do natychmiastowej odpowiedzi, ale rozciąga się na pokój, który odczuwamy, oddając nasze troski Bogu. To pewność, że On działa, nawet gdy nie widzimy natychmiastowych rezultatów. Modlitwa zbiorowa uczy nas oczekiwać i ufać, nie tylko w naszym własnym zrozumieniu, ale w suwerenności i dobroci Boga. Dlatego, modląc się teraz i szukając cudu, pamiętajmy, że droga do objawienia nadprzyrodzonego często zaczyna się od serca gotowego do zjednoczenia w modlitwie. Módlmy się jako wspólnota wiary, która wspiera się nawzajem, wstawiając się za potrzebami innych. Niech nasze modlitwy będą przepełnione zaufaniem i oczekiwaniem, wiedząc, że modląc się w jedności, jesteśmy zgodni z boskim celem. Niech praktyka modlitwy zbiorowej przynosi nie tylko uzdrowienie i cuda, ale także przekształca nas w narzędzia Jego pokoju i miłości w tym świecie. Fragment z Mateusza godzina 21:22 uczy nas potężnej lekcji o modlitwie i oczekiwaniach, jakie powinniśmy mieć, zwracając się do Boga. A wszystko, o co prosić będziecie w modlitwie, wierząc, otrzymacie. Te słowa Jezusa rzucają nam wyzwanie, by nie tylko się modlić, ale także wierzyć mocno, że to, o co prosimy, zostanie nam dane. To stwierdzenie jest zaproszeniem do zanurzenia się w życiu modlitwy, pełnym wiary i zaufania. Modlitwa, często postrzegana jako prosta forma komunikacji z Bogiem, w rzeczywistości jest czymś znacznie więcej. To akt wiary, ćwiczenie zaufania w Boga, który słyszy, który się troszczy i który ma moc przekształcać nasze rzeczywistości. Kiedy się modlimy, powinniśmy robić to z pewnością, że Bóg nie tylko słyszy nasze prośby, ale również jest gotów działać na naszą korzyść. Oczekiwanie, które tworzymy podczas modlitwy, jest kluczowym elementem, który często bywa zaniedbywany. Oczekiwanie jest fundamentalnym aspektem wiary. Kiedy się modlimy, w rzeczywistości powierzamy naszą ufność Bogu, który już zna nasze potrzeby i pragnienia. Oczekiwanie jest mostem, który prowadzi nas do dostrzegania działania Boga w naszym życiu. To wewnętrzna pewność, która mówi nam, że cud może wydarzyć się już dziś. To oczekiwanie nie powinno być mylone z postawą roszczeniową czy targowaniem się, ale raczej z uznaniem suwerenności Boga i Jego gotowości do odpowiedzi na nasze modlitwy. Tworzenie oczekiwań powinno być wspierane przez jasne zrozumienie natury Boga. On jest miłujący, wierny i potężny. Pragnie dla nas najlepszego i zawsze jest gotów odpowiedzieć na nasze potrzeby, ale często to my sami ograniczamy Jego działanie w naszym życiu. Brak wiary i wątpliwości mogą być przeszkodami, które uniemożliwiają nam doświadczenie cudów, które Bóg ma dla nas. Wiara jest jak klucz, który otwiera drzwi nieba, pozwalając, by łaska i moc Boga objawiały się w naszej rzeczywistości. Ponadto, pielęgnowanie serca pełnego wdzięczności i uwielbienia również pomaga utrzymać nasze oczekiwania na wysokim poziomie.
Kiedy dostrzegamy błogosławieństwa, które już otrzymaliśmy, nasze modlitwy stają się pełniejsze nadziei i zaufania. Wdzięczność przypomina nam o historii wierności Boga w naszym życiu i zachęca nas do wiary w to, że będzie On działał dalej. Ważne jest również, aby pamiętać, że odpowiedź Boga na naszą modlitwę może nie przyjść w formie, jakiej się spodziewamy. Czasami cud może być wewnętrzną zmianą, pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie lub jasnym kierunkiem w momentach niepewności. Prawdziwa modlitwa to ta, która poddaje się woli Bożej, wiedząc, że On zawsze ma dla nas to, co najlepsze. Tak więc, nawet jeśli odpowiedź nie jest natychmiastowa lub nie w formie, jakiej pragnęliśmy, możemy ufać, że Bóg działa na naszą korzyść. Praktyka modlitwy z oczekiwaniem stawia przed nami wyzwanie, by żyć aktywnym życiem wiary, w którym nie tylko prosimy, ale także jesteśmy gotowi otrzymać. To obejmuje bycie czuj. Zastanawiając się nad tym fragmentem, jesteśmy zachęcani do poszukiwania tętniącego życiem życia modlitewnego, w którym każdej prośbie towarzyszy pewność, że Bóg jest w stanie dokonać cudów w naszym życiu. Chce, abyśmy zbliżyli się do Niego z otwartymi sercami i pełnymi nadziei umysłami, gotowi przyjąć to, o co prosimy. W przyszłości pozostaniemy zjednoczeni w modlitwie, podczas której będziemy mieli okazję stanąć przed Bogiem, wierząc, że On jest wierny i nam służy, i że dzięki temu będziemy mogli widzieć cuda dziejące się w naszym życiu. Wszechmogący Panie, Stwórco niebios i ziemi, przychodzę do Ciebie z sercem pokornym i pełnym wiary. Poznaję Twoją wielkość i Twoje nieskończone oczekiwanie. Ty, który znasz każdą naszą myśl, każdą naszą walkę i który słyszysz błagania płynące z naszych dusz, stawiam się przed Tobą, szukając Twojego przewodnictwa i Twojej interwencji w naszym życiu. Panie, w tej chwili modlitwy proszę, aby Twoje boskie światło oświetliło drogę wszystkim zagubionym i zdezorientowanym. Niech każdy poczuje Twoją pocieszającą obecność, pamiętając, że nie jesteśmy sami, ale mamy kochającego Ojca, który nas prowadzi i wspiera przez cały czas. Niech nadzieja odrodzi się w naszych sercach, nawet w najciemniejszych godzinach, a wiara przezwycięży wszelkie wątpliwości, które nas dręczą. Ojcze Niebieski, wołam do tych, którzy borykają się z trudnościami finansowymi, którzy czują ciężar rachunków do zapłacenia i niepewność jutra. Niech wasze boskie wyjątki objawiają się w zaskakujący sposób w waszym życiu. Niech otworzą się drzwi tam, gdzie wydawało się, że nie ma wyjścia, i niech pojawią się nieoczekiwane możliwości, które przyniosą zakłócenia i obfitość. Niech doświadczą na własnym życiu realności Twojej obietnicy, że nigdy się nie opuścimy. Panie, chcę Cię przedstawić także osobom chorym, zmagającym się z dolegliwościami fizycznymi i emocjonalnymi. Niech Twoja uzdrawiająca dłoń dotknie każdego z nich, przynosząc naprawę i odnowienie. Niech ból i cierpienie zostaną przyćmione zdrowiem i witalnością. Niech medycyna będąca jednym z Twoich darów będzie działać w harmonii z Twoją nadprzyrodzoną mocą i niech każdy będzie świadkiem cudów uzdrowienia i przemiany.
Boże, proszę, abyś przyniósł pokój zmartwionym serkom, aby ci, którzy żyją w niepokoju i strachu, mogli znaleźć u Ciebie bezpieczne schronienie. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, ogarnie nasze umysły i serca, rozwiewając cienie zmartwień i przynosząc pogodę ducha. Abyśmy mieli nadzieję zaufać Twoim planom, nawet jeśli ich nie rozumiemy, wiedząc, że Twoja wola jest zawsze dobra, doskonała i przyjemna. W moim płaczu nie zapominam o zerwanych relacjach, które dotyczą pojednania i uzdrowienia. Niech Twoja łaska spłynie na tych, którzy są w konflikcie, przynosząc przebaczenie i odnowienie. Niech zburzone zostaną bariery oddzielające przyjaciół, rodzinę i bliskich i niech zwycięży jedność. Abyśmy mogli nauczyć się kochać tak, jak Ty nas umiłowałeś, przebaczać, tak jak Ty nam przebaczyłeś i budować silne więzi, które będą chwalić Twoje imię. Panie, wysławiam Cię za zwycięstwa, które już odnieśliśmy w naszym życiu. Obyśmy byli wdzięczni w każdej sytuacji, uznając, że każdy dzień jest darem i że nawet w naszych trudnościach możemy znaleźć powody do wdzięczności. Niech nasza wdzięczność będzie żywym świadectwem Twojej miłości i Twojej wierności. Pomóż nam dzielić się tymi zwycięstwami z otaczającymi nas ludźmi, będąc narzędziami Twojej nadziei i miłosierdzia. W tej chwili, Panie, chcę także prosić o mądrość osoby zajmujące stanowiska kierownicze, ich rodziny, pracę i społeczności. Niech szukają Twojego przewodnictwa we wszystkich decyzjach, a ich serca niech kierują się sprawiedliwością i współczuciem. Niech każdy przywódca pamięta, że prawdziwa moc pochodzi ze służenia innym i że pokora jest kluczem do trwałego wpływu. Boże, niech młodzi ludzie naszego pokolenia odnajdą cel i kierunek, za którym tęsknią. Niech kierują się słonymi zasadami, opartymi na Twojej miłości i prawdzie. Niech każdy z nich odkryje dary i talenty, jakie włożył w swoje życie, i niech poczuje się zachęcony do wykorzystania ich do budowania Twojego królestwa. Niech będą światłem pośród ciemności, niosąc nadzieję i odnowienie światu, który tak bardzo tego potrzebuje. Panie, niech Twoja obecność będzie odczuwalna w każdym domu, w każdym sercu, w każdej wspólnocie. Abyśmy mieli nadzieję zjednoczyć się w modlitwie, szukając Twojego oblicza i że wspólnie mamy nadzieję być świadkami przemiany, której tylko Ty możesz dokonać. Niech każdy z nas będzie kanałem Twojego pokoju i miłości, odzwierciedlającym Twoją chwałę w naszych czynach i słowach, a Twoja wola wypełni się w naszym życiu. O Wszechmogący Panie, kontynuując tę modlitwę, wznosimy nasze głosy w uwielbieniu i uznaniu Twojej suwerenności nad wszystkim. Jesteś alfą i omegą, początkiem i końcem, i w Tobie znajdujemy nasz cel i naszą tożsamość. W chwilach niepewności pamiętajmy, że Ty jesteś Bogiem, który nigdy nie zawodzi, który dotrzymuje swoich obietnic i który jest zawsze przy nas, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy. Ojcze, w tej chwili chcę Cię prosić za tych, którzy czują się odizolowani i samotni, którzy zmagają się z samotnością i depresją.
Niech Twoje boskie światło przeniknie ciemności ich dusz, przynosząc pociechę i nadzieję. Niech poczują ciepło Twojej miłości, pamiętając, że nigdy nie są sami. Nawiedź każdego z nich swoją obecnością, Panie, i niech odnajdą w Tobie przyjaźń, która nigdy nie zawodzi, pocieszenie, które uzdrawia i siłę, która odnawia. Niech otworzą się na miłość i wsparcie otaczających ich osób, a Twoja łaska przywróci im życie. Panie, wołam także za tych, którzy doświadczają prób i prześladowań z powodu wiary lub z innych powodów. Niech Twoja odwaga i hart ducha otoczą ich i niech przetrwają burzę. Niech nie wstrząsają nimi trudności, ale niech ich wzrok będzie utkwiony w Tobie, źródle wszelkiej nadziei. Niech znajdą pocieszenie w pewności, że jesteś z nimi i że każda łza, którą wylewają, jest cenna w Twoich oczach. Wzmocnij ich, Panie, i daj im odwagę, której potrzebują, aby wytrwać. Boże, nie zapominam modlić się za tych, którzy szukają celu w życiu. Wielu czuje się zagubionych, nie wiedząc, w którą stronę iść. Niech Twój łagodny i łagodny głos ich prowadzi, wskazując im drogę, którą powinni kroczyć. Niech każdy odkryje plan, jaki masz na swoje życie i niech poczuje motywację do podążania za Twoją wolą. Niech doświadczą radości służenia Tobie i innym, wiedząc, że prawdziwa satysfakcja pochodzi z życia mającego cel i znaczenie. Ojcze, chcę Cię prosić także za tych, którzy poświęcają się niesieniu pomocy potrzebującym, którzy pracują w organizacjach charytatywnych, w szpitalach, szkołach i innych miejscach, gdzie potrzebne jest współczucie. Niech Twoje błogosławieństwo spoczywa na nich, niech będą umocnieni w swojej pracy, a ich działania niech odzwierciedlają Twoją miłość. Niech będą zachęcani do kontynuowania, nawet gdy trudności wydają się nie do pokonania, i niech odczuwają pozytywny wpływ, jaki mają na życie tych, którym służą. Panie, spraw, abyśmy byli zjednoczoną wspólnotą, w której miłość i zrozumienie będą przeważać. Pomóż nam wspierać się nawzajem, zachęcając i budując się, jak bracia i siostry w Chrystusie. Nie pozwól, aby różnice nas dzieliły, lecz raczej spraw, abyśmy odnajdywali jedność w Twojej miłości. Pomóż nam słuchać siebie nawzajem, przebaczać i dążyć do pokoju w naszych relacjach. Niech nasze słowa i czyny będą odzwierciedleniem Twojego charakteru, a we wszystkim, co robimy, niechaj będziemy chwałą dla Twojego imienia. O Panie, gdy kończymy tę modlitwę, chcę Ci podziękować za Twoją wierność i za Twoją nieustanną obecność w naszym życiu. Dziękuję, że wysłuchujesz każdej z naszych próśb i kochasz nas w sposób bezwarunkowy. Niech ten czas modlitwy odnawia nas i umacnia, abyśmy byli gotowi zmierzyć się z wyzwaniami, które na nas czekają. Niechaj niesiemy Twoje światło tam, gdzie się udamy, będąc żywymi świadkami Twojej miłości i dobroci. Niech Twoja pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Pamiętajmy, że niezależnie od tego, co przeżywamy, Ty jesteś z nami, a w Tobie znajdujemy wszystko, co potrzebujemy. Niech każdy dzień będzie okazją do służby i do dzielenia się miłością, którą od Ciebie otrzymaliśmy. Za wszystko to, Panie, modlimy się z wdzięcznością i zaufaniem.
W imieniu Jezusa, naszego Zbawiciela. Amen. Drodzy bracia i siostry, dotarliśmy do końca kolejnego rozważania i mam nadzieję, że słowa, które dzisiaj podzieliliśmy, głęboko dotknęły waszych serc. Modlitwa, którą wspólnie odmówiliśmy, jest zaproszeniem dla Pana, wezwaniem, by wszedł w nasze życie i przemienił nasze okoliczności. Czasami, gdy stajemy w obliczu trudności, może się wydawać, że Bóg jest daleko, ale prawda jest taka, że On zawsze jest obok, gotowy nas wysłuchać i prowadzić. Pamiętajcie, że wiara jest naszą kotwicą w czasach burzy. Kiedy się modlimy i szukamy obecności Boga, otwieramy drzwi do tego, by cuda mogły się wydarzyć. Dziś zachęcam was, abyście nadal wołali do Pana, nie rezygnowali z marzeń i wierzyli, że to, co niemożliwe, może stać się możliwe w Jego rękach. Często cuda nie dzieją się w sposób, w jaki się ich spodziewamy, ale to nie znaczy, że Bóg nie działa. On zna to, co najlepsze dla nas i w swojej nieskończonej mądrości ma moc przekształcać nasze życie w sposoby, których nigdy byśmy nie mogli sobie wyobrazić. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, zapraszam Cię do jeszcze głębszego zaangażowania się w naszą wspólnotę. Polub ten film i podziel się nim z tymi, których kochasz. Może Twoje dzielenie się stanie się światłem, które oświetli drogę komuś, kto potrzebuje nadziei? Napisz w komentarzu, jak to rozważanie wpłynęło na Twoje życie. Twoje doświadczenie może być inspiracją dla innej osoby, by zbudować głębszą relację z Bogiem. A dla tych, którzy jeszcze się nie zapisali, nie przegapcie okazji, aby śledzić naszą twórczość. Jesteśmy tutaj, aby przechodzić obok siebie, rozwijać się w wierze i wspierać się nawzajem w naszych duchowych podróżach. Każdy film, który publikujemy, jest tworzony z sercem, z zamiarem przynoszenia słów, które budują i umacniają naszą relację z Panem. Ponadto chcę przypomnieć o znaczeniu wspólnoty. Nie jesteśmy sami na tej drodze. Razem jesteśmy silniejsi. Jeśli przeżywasz trudny moment, nie wahaj się szukać wsparcia w społeczności. Nasze grupy modlitewne i studia biblijne to miejsca, w których możemy dzielić się swoimi zmaganiami i zwycięstwami, modlić się za siebie nawzajem i rozwijać naszą wiarę. Biblia naucza, że tam, gdzie dwóch lub więcej gromadzi się w Jego imieniu, tam On także będzie. Dlatego zjednoczmy się w modlitwie i miłości. Gdy kończymy to rozważanie, zapraszam Cię, abyś zabrał tę wiadomość ze sobą. Medytuj nad prawdami, które podzieliliśmy, i pozwól, aby Duch Święty działał w Twoim sercu. Niech poczujesz obecność Boga w każdym kroku swojego dnia, a wyzwania, przed którymi stoisz, niech będą okazją do zobaczenia Jego potężnej ręki działającej w Twoim życiu. Nie zapominaj, modlitwa to potężne narzędzie przemiany. Kontynuuj modlitwę, nadal wierz i, co najważniejsze, miej nadzieję na swoje cud. Bóg ma plan dla Ciebie i jest wierny, aby spełnić swoje obietnice. Niech pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże Twojego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie. Dziękuję za Twoją obecność tutaj dzisiaj i za możliwość podzielenia się tą wiadomością z Tobą.
Niech światło Chrystusa jaśnieje w Twoim życiu i niech będziesz żywym świadkiem Jego miłości i łaski. Do zobaczenia wkrótce, niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę obficie. Bądźcie w pokoju Pana.